Dobry wieczór wszystkim. Witam panów na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu Asseco Prokomu Gdynia z Anwilem Włocławek w ósmej kolejce Tauron Basket Ligi 75-72 zwycięstwo naszych gości, zwycięstwo Anwilu Włocławek, więc na początek oczywiście składam serdeczne gratulacje trenerowi oraz zawodnikowi i poproszę na początek trenera Milija Bogicewicza o to, aby podsumował to, co działo się dzisiaj na parkiecie.
Wszystkim dobry wieczór wszystkim. Gratulacje Asseco na walce. Mislim da je bio bardzo zacięty, ciekawy mecz. Mali smo kontrolu, powiedzmy całkowitą, przez 2,5 kwarty. Wtedy smo złapali jaki, powiedzmy, kryzys. No, widać, da bardzo dużą chęć u swoich zawodników, że wygrają tego meczu i na końcu udało się. Myślę, że da smo troszeczkę lepsze wykonali rzuty wolne, może być by bila łatwiej zwycięstwo. Mislim da nam je brakowało troszeczkę spokojne ręce, żeby trafić te rzuty. Jeszcze bym chciał tylko podziękować swom coaching staffu na bardzo dobrą wykonaną pracy i mam nadzieję, że u następnych meczach u siebie nie popsujemy tego zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, panie trenerze. Tony, we are waiting for your comment after the game. You're welcome. Tony bardzo krótko, bardzo rzeczowo stwierdził, że to było dobre spotkanie w wykonaniu jego zespołu.
I think we played well. We kind of turned it up a little bit on defense. We made a run.
Anwil zaprezentował się dobrze w obronie, a poza tym miał mało strat, rzadko tracił piłkę, więc Tony podsumował, że twierdzi, że to po prostu dobry mecz w wykonaniu jego zespołu.
We were able to answer. We didn't really turn the ball over too much. So we played a good game.
Słuchamy pytań. Bardzo proszę, jeśli są pytania, proszę uprzejmie.
Krzysztof Klintosz, Miasto.pl. Ja mam do pana trenera pytanie. I proszę mnie poprawić, bo ale chyba nie pomylę się, bo tak nie pamiętam statystyk szczegółowych, ale chyba Frasunkiewicz i Seweryn chyba w pierwszych piątkach często nie wychodzili. To jakaś pańska specjalna taktyka była, żeby dzisiaj wyszli w pierwszej piątce tutaj na Asseco Prokom?
Pa wyszli su u ostatnim meczu też tutaj u Start Gdynia. Mislim, ja szukam zawodnika, który najszybciej mogą złapać, odnosno odpowiedzieć IQ-em na to, co się dzieje, a oczywiście imać zawodniki na ławce, którzy po zmianach wychodzą i coś podają zespołu. Mislim da rotacja dzisiaj akurat przez większy dział meczu jest bila dobra. Troszeczkę nam je brakowało Arvidasa. Myślę, że dużo, dużo lepszy zawodnik, że może dużo, dużo lepsze zagrać i być przydany zespołu, ale to jest normalne, nie możesz liczyć na wszystkie zawodniki, da równo zagrają jeden mecz.
Dziękuję bardzo. Słuchamy dalej, bardzo proszę. Nie ma więcej pytań. Panie trenerze, gratuluję jeszcze raz, bardzo serdecznie. Są już z nami trener Asseco Prokom Gdynia, Pan Kęstutis Kemzura oraz kapitan naszego zespołu Piotr Szotka. Coach, we are waiting for your comment after the game.
Good evening to everybody. Well, there is not much what to say. We really we have a crisis right now. We are down. We're fighting, but we're hitting the wall. And I think if just today, first of all, Anwil, they're fighting. They how to say, they made big shots. If even you remember this Whedon shot, it was not only shot, it was a 3-point decision.
Trener Kemzura przyznał, że w zespole jest kryzys, koszykarze chcą walczyć i walczą na parkiecie, ale niestety odbijają się od ściany.
It was pass, and they made it, and it was on 3 point. But it's not about that. I think the first half we didn't play the defense what we were talking about, what we were preparing.
Dziś Anwil trafił bardzo ważne rzuty, przechodząc już do spotkania, nawet takie rzuty, które w zasadzie były podaniami.
And we let dominate Szubarga.
Chodzi o ten oczywiście rzut Tony'ego Weedena, choć to nie jest tak naprawdę oczywiście przyczyna tego, że to dzisiaj Prokom przegrywa, Anwil wygrywa ten mecz.
We let score Whedon, even it was hard today. And we made some mistakes defensively, and because of that we were punished.
W pierwszej połowie zespół Prokomu w obronie nie grał tego, co sobie zakładał przed meczem, więc trener nie był z tego zadowolony.
Second half we played much, much better defense, but and we came back.
Pozwolił również zespół Prokomu rozpędzić się Krzysztofowi Szubardze, który zdominował wydarzenia na parkiecie.
But at crucial moment we missed some shots and bad decisions. Really bad decisions.
W drugiej połowie z obroną było już trochę lepiej, ale w końcowych fragmentach gry, kiedy ważyły się losy meczu, złe decyzje oraz przestrzelone bardzo ważne rzuty zadecydowały o tym, że to dzisiaj Anwil wygrywa.
So I think, how to say, there is no excuses, and we playing maybe not so terrible, but we played, how to say, not good enough and better.
Nie ma wymówek na taką, a nie inną postawę. Trener przyznał, że jego zespół gra w tym momencie niewystarczająco dobrze, aby po prostu wygrywać spotkania. Zespół potrzebuje zmian, a jakie to będą zmiany, to przyniesie nam najbliższa przyszłość.
And it's my responsibility. So, but I think, my opinion, the team needs a changes.
Tyle
What changes it will be, we'll see.
trener Kęstutis Kemzura. Piotrze, poproszę Ciebie o kilka słów.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo dużo tutaj trener powiedział. Co mogę powiedzieć? Jesteśmy w kryzysie, musimy z tego kryzysu wyjść. Musimy grać lepiej, przede wszystkim bardziej twardo w obronie i tylko tym możemy wygrywać mecze. Końcówka niezbyt dobrze była rozegrana i kosztowało nas to kolejne przegrane spotkanie. Dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo. Słuchamy pytań, jeśli są pytania. Proszę bardzo. Nie ma pytań, panowie, dziękuję bardzo. Dziękuję.